A Morcio jeszcze śpi. On to lubi na tej podusi, tak? Lubisz? O, usłyszałeś mnie. Jesteś jeszcze śpiący, tak? Czy nie? Dobra, nie będę ci przeszkadzać. To śpij sobie jeszcze. Moja kruszynka kochana. <laughs> Jak on fajnie sobie leży. Dzień dobry, kochani. Witam Was śniadankiem. Ja dzisiaj mam bułkę Graham i zrobiłam sobie taką pastę z awokado, jajkiem, z, ze serkiem śmietankowym, z ogórkiem, ze szczypiorkiem, sól, pieprz do smaku. No i już próbowałam, powiem Wam, że przepyszna ta pasta jest. Przepyszna, sycąca, dużo białka, no i też jeżeli ktoś jest na diecie, to też może sobie na taką pastę pozwolić. No to ja się zajadam, a Wam życzę smacznego, jeżeli coś tam też wcinacie. Cześć, witajcie. Witam Was z mojego rowerka stacjonarnego. Powiem Wam, dziewczyny, że to daje radę, to urządzenie. Codziennie jeżdżę, tak po godzinie, tak żeby po prostu jak najwięcej kalorii spalić. I powiem Wam, że już zrzuciłam dwa kilo. Jest, tak się cieszę, powiem Wam. Mi tam nie, nie chodzi o to, że ja muszę być jakaś szczupła, tylko mi chodzi o to, żeby po prostu ten kręgosłup mnie nie bolał, tak jak mnie boli do tej pory. Nie chcę, żeby mnie tak bolał jak do tej pory. Wróć. Nie chcę, żeby mnie kręgosłup bolał, tak jak do tej pory mnie bolał. I dlatego postanowiłam zrzucić chociaż troszkę kilo, parę kilo, nie wiem, z pięć, dziesięć, jakby się udało, to wow. Bo po prostu chcę, żeby te bóle mi się tak po prostu, żeby te bóle zniknęły. No i jeżdżę na tym rowerku. No oczywiście do tego jest też dieta, ale nie jest to jakaś taka dieta, że wiecie, że po prostu praktycznie nic nie jem i się głodzę. Nie. Yy, po prostu zmieniłam teraz nawyki żywieniowe w sensie takim, że więcej mm, wrzuciłam do tego jedzenia warzyw, owoców, yy, jogurtów, białka, yy, a ograniczam ten cukier. I powiem Wam, że się lepiej czuję. O wiele, wiele lepiej. To już troszkę trwa, ja Wam o tym nie mówiłam, ale już od dłuższego czasu to tak już właśnie, yy, że tak powiem, robię. Yy, to już od dłuższego czasu po prostu, mi się ciężko gada przed, na tym rowerku. Yy, już od dłuższego czasu wdrożyłam to w swoje yy, życie. No więc yy, teraz już jakieś tam widzę efekty i jestem z tego powodu niezmiernie, niezmiernie szczęśliwa. Dobra, kończę, bo zadyszkę dostaję. Widzimy się później.
Jak widzicie, waga jest, stoi, ważę się codziennie. No i książka za, zamk- za zamkniętymi, zamknięte drzwi. Tej samej autorki, co jest od pomocy domowej. No powiem Wam, nie jest jakaś taka, myślałam, że to jako thriller, to myślałam, że bardziej taka będzie straszna, ale na razie to tak jest wszystko takie, znaczy lekko się ją czyta, ale nie jest jakaś taka mega ciekawa, że mam ochotę po prostu do niej szybko wracać. No nie, jakaś taka no, taka średnia. W skali od jeden do dziesięciu dałabym hmm, cztery. No, tyłka nie rozrywa. No, jestem na początku, co prawda, ale no, zobaczymy. Jak przeczytam ją całą, to będę mogła więcej się wypowiedzieć na jej temat i na pewno Wam zdam recenzję. A ja, a ja jadę dalej. I soczek gotowy. Wasze zdrowie. Co tutaj się znajduje? Marchew, jabłko, seler naciowy i troszkę dałam imbiru. No więc co? Zabieram się za picie, bo powiem Wam, że uwielbiam, uwielbiam teraz pić takie soki naturalne. Bardzo po prostu. I jeszcze mam y, sok na dzisiaj y, z buraka, z marchwi, imbiru, kurkumy. Mm, mm, mm. I co ja tam jeszcze daję? Tak nie umiem z głowy szybko powiedzieć Wam. <laughs> Yy, więc dzisiaj sobie go jeszcze też wypiję, ale muszę dorobić, bo zrobiłam na dwa dni i dzisiaj już jest ten drugi dzień, gdzie się właśnie on kończy. Natomiast ten oczywiście całego nie wypiję, tylko zrobię sobie też na dwa dni, więc muszę to przelać do jakiegoś pojemnika zamykanego, najlepiej jakiegoś może bidona szklanego, mam taki bidon szklany, o, i tam sobie to wleję i wsadzę do lodówki później resztę i będę miała na jutro. Także wasze zdrówko. Jak widzicie, po zakupach wróciłam właśnie z Biedronki. Kupiłam sobie taki delikatny serek śmietankowy, bo nim zawsze lubię sobie posmarować kanapkę zamiast masłem. Co tutaj jeszcze wzięłam? Coś takiego. Dawno nie jadłam. Takie pieczywo żytnie chrupkie. Dwie takie tortille wzięłam, ale te pełnoziarniste. Tu jest druga. Co jeszcze tutaj wzięłam? Dwa razy wzięłam też te placki ziemniaczane, bo bardzo lubimy. Powiem Wam, że naprawdę są przepyszne. Jeżeli jeszcze nie jedliście, to polecam, jak swojskie. Banany. Tu wzięłam miks sałat. Później wzięłam jeszcze herbatę.
Taką z nutą cytryny i dwie, dwa jogurty naturalne, dwie fruwity. No i to tyle. Takie mini zakupy. Byłam też w Rossmannie i kupiłam coś takiego. Takie to są, to są do dzieci jakieś takie chusteczki, ale ja będę je wykorzystywać do tego, żeby sobie wytrzeć twarz po umyciu. Co jeszcze? Bardzo lubimy z Michałem te nici dentystyczne. Jeżeli nie mieliście, to polecam. Uwielbiam te maseczki, teraz są na promocji w Rossmannie z Mediheal. Ta jest nawilżająca, to jest to samo, a ta jest wyciszająca. Powiem Wam, że wszystkie z Mediheala y, lubię te maseczki. Naprawdę są bardzo dobre, jeżeli chodzi o y, skład i nawilżenie. Tutaj oczywiście filtr do wody magnezowy, szczoteczka do zębów y, miękka. Później wzięłam dwa takie batoniki. Mm, oczywiście dla osób odchudzających się. <laughs> Później wzięłam, y, bardzo lubię z tej firmy, nie umiem tego przeczytać, Borotalco? Nie wiem. Zwał jak zwał, bardzo lubię te, bardzo lubię te antyperspiranty. Co prawda miałam w kulce do tej pory i takie w sprayu, a tego właśnie w sztyfcie nie miałam i mówię, wezmę, przetestuję. Szkoda, że na promocji akurat nie są. I takie mydełka dwa z Protexu, bo one bardzo fajne są, jeżeli chodzi o czyszczenie pędzli. Wzięłam pierwszy raz taką pastę do zębów Oral-B wybielającą. Teraz używam, zapomniałam nazwy, jak nie zapomnę, to Wam tutaj wkleję zdjęcie. Też bardzo fajna jest tamta wybielająca, którą teraz stosuję. I tamta jest włoska, ale że ja lubię testować, to jeszcze czegoś innego szukam. I mówię, ach, wezmę i kupię z tego. No i z Brefa te kostki. I to tyle. No i zapłaciłam tu też ładny rachunek, sto czterdzieści, tak? Czy ile tu jest? sto pięćdziesiąt cztery. Ojej. sto pięćdziesiąt cztery złote, także no. To tyle, jeżeli chodzi o moje dzisiejsze zakupy. A na dzisiejszy obiadek zjem rukolę z burakiem i ze serkiem takim, to jest raczej twaróg wędzony z Lidla. No i troszkę dałam soli i pieprzu do smaku. Także taki mój dzisiejszy będzie posiłek, jeżeli chodzi o obiad. Jeżeli chcecie jeszcze jakieś takie właśnie, żeby u mnie były na kanale przepisy odnośnie właśnie odchudzania, to dajcie znać w komentarzach, to będę Wam pokazywać, co w ciągu dnia jem. No dobra, a ja jestem głodna, wróciliśmy z Amorkiem ze spacerku i po prostu zabieram się za jedzonko. Smacznego. No i znowu zakupy. Byłam w Lidlu, ponieważ pisałyście, że lubicie takie hole, te spożywcze, no to pokazuję, co kupiłam. Zmywaki, Wzięłam te y, takie y, chrupki. One są w miarę ok, jeżeli chodzi o skład. Więc jeśli nie miałyście jeszcze, to Wam polecam. I jeszcze są takie paprykowe. Amorek będzie pomagał, tak? No. Tu wzięłam też dwie takie pomidorowe zupy z kurczakiem i ryżem. Też bardzo lubimy te zupy i też są dobre, jeżeli chodzi o skład. Więc razy dwa. Tu jest jeszcze jedna pomidorowa. Yy, wzięłam świderki pełnoziarniste razy dwa, bo teraz była promka dzisiaj, więc dwa, yy, więc yy, dwie paki świderków. Później tutaj jeszcze te takie yy, cięte, też dwie paczki. Później co jeszcze? Takie kapsułki do zmywarki. Yy, takie wafelki śmietankowe dla Michała. Dla mnie te batoniki. Później taką kiełbasinkę. Co tu jeszcze jest? Płatki owsiane górskie. Później dwa razy taki skyr pitny naturalny. Gdzieś tu jeszcze powinien być. Dwie takie galaretki o smaku truskawkowym. E, tutaj wziąłem pierwszy raz taki twarożek proteinowy. Co tutaj jeszcze jest? Ojej, pełno wszystkiego, nie ma jak już wyciągać tego. E, co tu mamy? Skyr, ale taki. Czekolada dla Michała. Tu mamy znowu ten twarożek proteinowy. Jeszcze raz śmietankowe dla Michała wafelki. Później dla mnie jeszcze te batoniki, druga paczka. Takie pomidorki wzięłam. Tutaj mam awokado, ale to Hass. Ja lubię Hass. Dla mnie są bardziej takie miękkie i w ogóle jakoś wolę. Później znowu taką kiełbasę żywiecką. Później do spaghetti makaron. Tutaj znowu taki skyr. Później do zmywarki takie wzięłam płyny do czyszczenia. Była akurat promka za osiem chyba dziewięćdziesiąt dziewięć, więc wzięłam dwa nawet. Tutaj surówkę z ogórkiem. Znowu skyr. E, tutaj mamy tuńczyk w kawałkach we w sosie własnym. Jeden i drugi tuńczyk. I co tutaj jeszcze jest? Aha, tu jeszcze do zmywarki ten płyn też wzięłam dla mojej mamy. I co tutaj zostało? I został jeszcze skyr pitny naturalny. I podsumowując, straciłam sto dziewięćdziesiąt trzy złote i dwadzieścia groszy. Także to jest cały rachunek. No dobra, to trzeba teraz popakować i zrobić sobie kawusie.
A Morciuś, co ty tam szukasz? Co ty chcesz? Co się sięgnę ci? Co chcesz? Tę piłeczkę, tak? Czy jeszcze coś innego chciałeś? Jeszcze inne? A co to tam jest? To? Co to jest? To jest to, to nie chciałeś, tak? No to jeszcze tam. Ach, tę piłeczkę sobie umyślałeś? Ojejku, Amorciuś. Oj, Amoreczku. Teraz pasuje, tak? Oj. Ta piłeczka teraz pasuje. No to dobrze. No. Sobie zaraz porzucamy, tak? Zaraz ci porzucam. No i jestem. Pokazuję się Wam na koniec. Powiem Wam, że to był bardzo intensywny dzionek. Bardzo. A ja teraz jestem tak zmęczona, tak mi się chce spać, że nie wiem, czy nawet kawa mi pomoże. Po prostu padam na twarz, oczy mi się same zamykają. Także będę kończyć, zakończę już tego vloga. Mam nadzieję, że w miarę Wam się podobał. Pokazałam dużo właśnie takiego haulu zakupowego, zarówno z Lidla, jak i z Biedronki, z Rossmanna, ale to dlatego, że ostatnio właśnie pytałam właśnie, czy, czy lubicie takie haule oglądać i napisałyście, że lubicie, no to mówię, dobra, nagram Wam.
Także yy, dzisiaj taki właśnie luźny filmik nagrałam z mojego, można powiedzieć, całego dnia i zarówno to, co jadłam na śniadanko, na obiad, jak i spacery, znaczy spacer. No więc, no i zarówno też moje tam moje ćwiczenia, no takie różne z życia mojego dzisiejszego, z dnia mojego dzisiejszego, różne takie czynności. Także mam nadzieję, że Wam się podobało. Oczywiście jak zawsze zachęcam do komentowania, do łapek w górę, do subskrypcji mojego kanału, kto jeszcze tego nie uczynił, bo tak jak powtarzam często, że właśnie dla nas twórców bardzo ważne są subskrypcje, no i, i przydałyby się oczywiście jak zawsze subskrypcje od Was. Tym bardziej, że no więcej osób, os-, więcej osób ogląda moje filmiki bez subskrypcji niestety. Także proszę, zasubskrybujcie, bo Was to nic nie kosztuje, a dla mnie to będzie wielka radość, jak zasubskrybujecie. Dobra, kończę, bo mi się spać chce, także idę się wykąpać w piżamkę i do spania. Do zobaczenia, moi kochani. Do usłyszenia. Pa, pa!